Kiedy kelner podszedł do stolika, aby przynieść rachunek, mężczyzna nagle wstał i uderzył go mocno w twarz, krzycząc: Jak śmiesz prosić mnie o zapłatę? Wiesz, kim ja jestem? Kelner zszokowany, ale uprzejmy odpowiedział: Proszę pana, to pan zjadł posiłek, więc pan powinien zapłacić rachunek. Dlaczego mnie pan uderzył? Zamiast odpowiedzieć, mężczyzna dalej mu groził i wielokrotnie go policzkował. Inny klient siedzący przy pobliskim stoliku zobaczył, co się dzieje. Natychmiast wstał i zapytał: Dlaczego bijesz kelnera? Żona mężczyzny szybko wymyśliła kłamstwo. Ten kelner patrzy na mnie z złymi zamiarami, odkąd tu usiedliśmy. Kelner błagał: Proszę pana, ona kłamie. Ja tylko przyniosłem rachunek. Ale zanim zdążył dokończyć, agresywny klient znowu go uderzył. Drugi klient próbował uspokoić sytuację. Nie ma potrzeby używać przemocy. Rozwiążmy to słowami. Zwrócił się do kobiety, pytając o prawdę, lecz ona nadal kłamała. Od chwili, gdy kucharz przyniósł jedzenie, on dziwnie na mnie patrzył. Nie rozumiem, czemu zatrudniają tak tanich kelnerów. Mąż chwycił kelnera za kołnierz i miał go znowu uderzyć, ale drugi klient odepchnął jego rękę i powiedział: Nie, bez przemocy, porozmawiajcie. Agresywny mężczyzna stracił cierpliwość i tym razem spoliczkował drugiego klienta. Ten spojrzał na niego twardo i ostrzegł: Podnosząc na mnie rękę, popełniłeś największy błąd swojego życia. Zobaczysz, co teraz się stanie. Kobieta wyszeptała do męża: Zadzwoń do mojego ojca. On jest posłem. Jednym telefonem pokażemy naszą siłę. Mężczyzna roześmiał się i powiedział: Tak, zadzwonię teraz. Kelner to usłyszał i przestraszył się. Zaczął błagać: Proszę, wybaczcie mi. Stracę pracę. Mam małe dzieci. Jeśli stracę pracę, moja rodzina będzie cierpieć. Zapomnijcie o rachunku. Sam zapłacę. Ale drugi klient interweniował. Dlaczego ty miałbyś płacić? To oni zjedli posiłek, więc oni zapłacą rachunek. Nie bój się. Następnie zwrócił się do aroganckiego klienta. No dalej, dzwoń do swojego ojca, posła. Zobaczymy. Mężczyzna udawał panikę, żeby przestraszyć drugiego, ale ten się nie dał i wyzwał go. Dalej, dzwoń. Mężczyzna spojrzał nerwowo na żonę, która skinęła, aby kontynuował. Nagle drugi klient wyrwał mu telefon z ręki i zapytał: Do którego posła chcesz zadzwonić? Sam zadzwonię. Mam jego numer. Na twarzy zarozumiałego klienta pojawił się szok. Wtedy drugi klient spokojnie wyjaśnił prawdę. Widzisz, synem posła nie jesteś ty. To ja nim jestem. Pierwszy klient zamarł, oniemiały. Proszę pana, przepraszam, proszę, wybacz nam. Drugi klient spoliczkował mężczyznę, żądając, aby powiedział prawdę. Mężczyzna załamał się i przyznał: Proszę pana, nie jestem synem żadnego posła. Kłamaliśmy. Proszę, wybaczcie nam.